Stellar Blade jest seksistowskie, ale twórcy gry nie widzą problemu. Wielka krytyka Stellar Blade. Lalka seksualizowana przez kogoś, kto nigdy nie widział kobiety. Design Stellar Blade nie jest problemem. Problemem są obleśni mężczyźni, którym to się podoba. Stellar Blade bije rekordy na PC. Nowa wersja przebija wielkie hity. Stellar Blade się nie zatrzymuje, to już jest jeden z największych hitów PlayStation na Steamie. Stellar Blade większym hitem na PC niż na PS5. Stellar Blade wystrzeliło milion sprzedanych kopii na PC w ciągu zaledwie 3 dni. Francuski oddział IGN przeprasza twórców Stellar Blade. Chodzi o słowa dotyczące głównej bohaterki gry.
Boy, that escalated quickly.
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Drwal i szanowni państwo, dziś w końcu temat, do którego chciałem zabrać się już od dłuższego czasu. O, dłuższego, ponieważ mówimy tu o grze, która wpierw zawojowała rynek konsolowy, na którym to została pierwotnie wydana, a następnie jeszcze bardziej podbiła ten wynik na PC-tach, stając się po raz wtóry ogromnym hitem. I to wszystko <laughs> pomimo płaczu rzewnymi krokodylimi łzami ze strony konkretnej części gamingowej branży. Szanowni Państwo, rzecz jasna mówimy dzisiaj o grze Stellar Blade, czyli grze, która jasno i klarownie pokazała, że przepisem na sukces jest uniwersalne połączenie jakości oraz nie walka z gustami graczy, tak, że ci wy gracze nie wiecie, czego wy chcecie, my wiemy lepiej, lecz właśnie realne spojrzenie na to, co lubią gracze, kim są gracze i jaką grę oraz jaką protagonistkę bardzo chętnie gracze, że tak powiem, przytulą. Szanowni Państwo, Stellar Blade jest idealnym tego przykładem, jak robić to dobrze. Dzisiaj więc rozłożymy sobie ten temat na czynniki pierwsze i zobaczymy, co tam w tym się działo. A ja z przyjemnością ogłaszam, że partnerami dzisiejszego materiału są marki Nvidia oraz MSI, które do testów gry Stellar Blade na PC-tach dostarczyły mi ten oto sprzęcior. Laptop MSI Vector 16HX AI. Niewiarygodnie potężną gamingową bestię, zaopatrzoną w najnowszy procesor rodziny Intel Core Ultra, szybki dysk SSD PCI Express piątej generacji, autorski system chłodzenia Cooler Boost 5, odprowadzający ciepło zarówno z procka, jak i z karty graficznej. No a gdy o tej mowa, no to oczywiście w środku drzemie Nvidia GeForce RTX 5070 Ti, wspierająca takie technologie jak Ray Tracing, DLSS 4 czy technikę Nvidia Reflex. Ten model laptopa MSI oraz podobne znajdziecie zaś na stronie sklepu Komputronik. Przy okazji możecie załapać się na nową promocję i zebrać dodatkowe gratisy od MSI. Link do sklepu oraz więcej info zostawiam w opisie materiału. Ale wszystko w swoim czasie. Wpierw przejdźmy do dzisiejszego tematu. Na początku może warto zacząć od tego, że gra Stellar Blade już przed swoją premierą narobiła niezłego zamieszania. I to bynajmniej nie z tego powodu, że nie spodobała się graczom. Bo graczom się na dzień dobry jak najbardziej spodobała. Otóż okazało się, że tymi, którzy zrobili najwięcej krzyku, byli, no właśnie, nie do końca gracze. Byli to, jak pewnie już się domyśliliście, ci tak zwani przeze mnie dziennikarze, którzy to z prawdziwym, profesjonalnym dziennikarstwem <laughs> już niewiele mają wspólnego, ale mają bardzo wiele wspólnego ze wciskaniem we właściwie każdą dziedzinę, której się chwycą, swoich, rzecz jasna, jedynych słusznych światopoglądowych zapatrywań. No i właśnie tym dziennikarzom już w przedbiegach bardzo nie spodobała się gra Stellar Blade. Także co i rusz różnorakie zachodnie media zaczęły narzekać, że ta gra nie wygląda tak, jak powinna, że w ogóle wygląda słabo, a to protagonistka to jest w ogóle najgorsze, no bo jak to jest możliwe, żeby w dzisiejszych postępowych, nowoczesnych, różnorodnych czasach protagonistka w grze była po prostu atrakcyjna? No to się nie godzi. Ta pani po prostu jest za ładna. Nie, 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 drogi graczu, w dzisiejszych czasach nie możesz już patrzeć na ładną kobitkę na ekranie. Jeżeli na nią patrzysz i ci się ona podoba, to znaczy, że jesteś seksistą, a przynajmniej oblechem. A twórcy gry, którzy w ogóle taką postać ośmielili się zaprezentować graczom, to wedle choćby takiego francuskiego IGN, cytuję, pewnie nigdy nie widzieli kobiety. Mają jakieś chore wyobrażenia, jakieś seksualizowane lalki tu wciskają, a nie prawdziwe kobiety. <laughs> No, szanowni państwo, co mogę powiedzieć? Gdyby tego typu dziennikarze chociaż raz wybrali się w życiu na siłownię, to dobrze by wiedzieli, <laughs> że takie kobiety jak najbardziej istnieją. Ponieważ jak się okazuje, bohaterka gry, czyli Eve, która w grze swoją drogą jest androidką, czyli de facto może być wyidealizowana w opór, okazało się jednak, że sama bohaterka jest bazowana na realnej modelce, która techniką motion capture została po prostu przeniesiona na ekran komputera. Na szczęście branżunia została szybko ustawiona, zarówno przez graczy, jak i rzecz jasna przez wyniki samej gry, do których to zaraz przejdziemy.
Warto jednak wspomnieć, że prawdziwym rykczem, czyli rozumem i godnością człowieka w całej sytuacji wykazali się sami twórcy gry, a więc studio Shift Up Corporation, którego szef powiedział tak. Wiem, że na zachodzie postacie w grach muszą odzwierciedlać bardzo realistyczny wygląd w każdy możliwy sposób. Cały czas się tam dyskutuje o płci i różnorodności rasowej, ale pamiętajmy, że Stellar Blade to gra. Coś, co ma dostarczać rozrywkę. No, moi drodzy, bardzo, bardzo grzecznie, a zarazem dosadnie dano znać o tym, że nie tylko twórcy gry, a więc studio z Korei, doskonale zdaje sobie sprawę z tej manii, która to już od wielu lat niestety zatruwa cały zachodni, zarówno gamingowy, jak i w ogóle popkulturowy światek, ale także stwierdzili wprost, że ich to w sumie nie obchodzi, ponieważ ich cel nadrzędny był prosty: dać graczom rozrywkę. Koniec, kropka. No bo przecież o to w tym wszystkim ma chodzić. Ta gra ma dostarczać rozrywkę, po to jest robiona. Ta postać została stworzona tak, żeby się podobała, no bo wiadomo, że graczom lepiej się gra ładną postacią niż jakimś paskudnym babiszonem. A niestety zachodnie media w tym całym swoim gonieniu za tak zwanym postępem i inkluzywnością, różnorodnością w tym momencie de facto wykluczają <laughs> w ogóle z istnienia wszystkie ładne kobiety. No najwyraźniej kobieta, jeżeli nie ma cech męskich, także brzydkiej, krzywej facjaty, dużych barów i korpulentnej postury, no wtedy nie jest odpowiednią protagonistką. No, do takiego właśnie szaleństwa Zachód doprowadził. A twórcy z Azji mają to po prostu gdzieś i robią swoje. I to się jak najbardziej sprzedaje. Gra Stellar Blade więc wpierw zawojowała rynek konsolowy, a następnie, blisko rok po swojej premierze, podbiła ten wynik jeszcze mocniej na komputerach, na PC-tach. Proszę bardzo, magazyn Forbes, Stellar Blade i milion sprzedanych kopii na PC-tach w ciągu zaledwie 3 dni od swojej premiery. Stellar Blade bije rekordy, to już jeden z największych hitów PlayStation na Steamie i tak dalej. Wedle danych ze Steama, szanowni państwo, Stellar Blade w ciągu pierwszych dni od swojej premiery na PC-tach przyciągnął aż 192 tysiące graczy jednocześnie. Nawet w tym momencie, gdy nagrywam to zupełnie o jakiejś kompletnie nieludzkiej godzinie i już na długi czas po premierze w grę pogrywa sobie naprawdę sporo osób. Przyjrzyjmy się jednak szczegółowym danym, choćby z tego artykułu. Rok temu Stellar Blade zadebiutowało na Sony PlayStation 5 i od razu sprzedało się w nakładzie ponad miliona egzemplarzy. To był naprawdę świetny wynik, ale okazuje się, że jego świeżo wydana edycja na PC-tach udowodniła, iż apetyt graczy dopiero się rozkręca. Jak czytamy, w zaledwie parę godzin po swojej premierze gra osiągnęła na Steamie już 100 tysięcy graczy jednocześnie, a to był jedynie początek. Porównując zaś, gra przyciągnęła na Steam więcej graczy niż w przypadku innych hitów przenoszonych z PS5 na PC-ty, takich jak Ghost of Tsushima, God of War czy Spider-Man. Jak czytamy, wystarczyły zaledwie 3 dni, żeby osiągnąć właśnie imponującą sprzedaż ponad miliona egzemplarzy. Zaś choćby jak informuje nas Google, W tym momencie łączna liczba sprzedanych egzemplarzy Stellar Blade przekroczyła 3 miliony sztuk. I nie ma się co dziwić, że jak czytamy, druga część gry została już potwierdzona. Znamy nawet przybliżoną datę premiery. No, szanowni państwo, szybko poszło, krótka piłka, gra okazała się hiciorem przez duże H na konsolach, na PC-tach. Twórcy gry idealnie trafili w gusta graczy, nie przejmowali się całym tym postępowo inkluzywno-różnorodnym wariactwem, które to broczy całą zachodnią popkulturę. Azjaci po prostu robili swoje. I po raz kolejny pokazali, że można, można. I kurka wodna, jakoś tak się złożyło zupełnym przypadkiem, <laughs> że gdy okazało się, że graczom Stellar Blade się podoba, że gra zbiera świetne oceny, że gra się sprzedaje jak ciepłe bułeczki, to nawet postępowo inkluzywno-różnorodni, wszystko wiedzący i pouczający wszystkich naokoło dziennikarze, jak choćby ci z francuskiego oddziału IGN, nawet oni musieli posypać głowy popiołem i przeprosić, że chyba pozwolili sobie na zbyt wiele, w tym jak wyżygiwali się wcześniej na grę oraz na jej twórców. No coś takiego. <laughs> Także jak widać, szanowni państwo, jakość zawsze się wybroni. A o tym, jak wygląda to w przypadku gry Stellar Blade, mogłem się przekonać osobiście, sprawdzając grę na tym gamingowym potworze. To jest ten moment, w którym poświęcam parę minutek dla sponsorów odcinka. Tak się bowiem składa, że gra Stellar Blade wygląda świetnie m.in. dzięki temu, że wykorzystuje możliwości kart graficznych z rodziny Nvidia GeForce RTX 5000, która to właśnie znajduje się w laptopie MSI Vector 16 HX AI. Dzięki innowacyjnej technologii Max-Q udało się połączyć metraż karty graficznej do laptopa z maksymalną wydajnością i z obsługą najnowszych technologii oferowanych przez rodzinę Nvidia GeForce RTX 5000. Ray Tracing, czyli zaawansowana technika renderowania grafiki, która symuluje fizyczne zachowanie światła tak, że obraz wygląda jak w realu. Do tego DLSS 4, która z wykorzystaniem sztucznej inteligencji poprawia wydajność i jakość obrazu, generując dodatkowe klatki, zwiększając płynność rozgrywki, ale nie zmniejszając wrażeń wizualnych. No i nie możemy zapomnieć o technologii Nvidia Reflex, która dodatkowo redukuje opóźnienia w grach, minimalizując tym samym czas potrzebny na reakcję, co spodoba się zwłaszcza graczom e-sportowym. Czy wspominałem już, że laptopy z kartami Nvidia GeForce z rodziny 5000 są także doskonałe do pracy twórczej? No to wspominam. A to dzięki Nvidia Studio, kompleksowej platformie skierowanej właśnie do twórców treści, która przekształca laptopy z kartami GeForce RTX w prawdziwe mobilne stacje robocze. Idealne choćby dla youtuberów. Także jeżeli maszyna się spodobała, no to odsyłam na stronę sklepu Komputronik, o której już wspominałem. Link zostawiam w opisie materiału. Pięknie dziękuję za wysłuchanie bloku sponsorskiego, a sponsorom dziękuję za zasponsorowanie. Możecie to robić częściej. Wracając jednak do tematu Stellar Blade. Gra nie sprzedałaby się tak dobrze, gdyby prezentowała jedynie ładną buzię protagonistki. Tak? Gdyby to było jedyne, co miała do zaoferowania. Pamiętajmy, że przede wszystkim priorytetem zawsze jest jakość. Jakość gry samej w sobie, jakość gameplayu. Gra ma jakąś fabułę, to przydałoby się, żeby jeszcze fabułka była fajnie skrojona. To jest, moi drodzy, zawsze priorytet. No gra musi się obronić po prostu jako gra sama w sobie. Jeżeli tego nie zrobi, no to sorry memory, ale samymi ładnymi widoczkami gracze się nie nagrają. Jeżeli jednak gra jest dobra, rzeczywiście dowozi jako produkt sam w sobie, a do tego ma ładną okładkę, że tak powiem, jest po prostu na co w grze popatrzeć. Gracze lubią patrzeć na ładne kobitki, no bo kto nie lubi, to taki zabieg może tylko tej grze pomóc. W drugą stronę, jeżeli protagonistka byłaby po prostu szkaradą, jeżeli gra byłaby dobra, również by się sprzedała, ale jednak nie miałaby marketingowego atutu. Także podejmując takie, a nie inne decyzje, twórcy gry Stellar Blade oraz inni, zwłaszcza azjatyccy deweloperzy, oni doskonale wiedzą, że to działa. Tymczasem zaś niestety zachodni gaming często i gęsto w imię politycznej poprawności strzela sobie na dzień dobry w stopę. De facto ubijając marketing własnej gry właśnie poprzez dopasowanie się nie do gustów graczy, nie do tego, co realnie się ludziom podoba, ale do gustów pseudodziennikarskich krzykaczy, którzy to potem piszą paszkwile na temat przeseksualizowania postaci i tych paskudnych, obleśnych graczy. Zasada jest zawsze taka sama. Klient nasz pan. Chcemy coś sprzedać graczom, zróbmy grę, która nie tylko będzie świetną grą samą w sobie, ale także spodoba im się wizualnie, najzwyklej w świecie. A branżunia i dziennikarze, którym to się nie podoba, no to niech się ogarną. Jakoś nikt nie rozdzierał szat nad tym, że Kratos z God of War'a jest wielki i napakowany i że też, przepraszam bardzo, no, niewielki procent facetów może poszczycić się podobną posturą. I co najważniejsze, żaden z graczy też nie miał nigdy z tym problemu, że jak to ja nie mam takiego sześciopaka jak ten Kratos czy tamten inny jakiś bohater. Oni nie są realistyczni! Twórcy nigdy nie widzieli prawdziwego mężczyzny. Otóż, moi drodzy, prawdziwi gracze nigdy czegoś takiego nie powiedzą. Tego typu płacze to jest domena pseudo-dziennikarzy, którzy najwyraźniej sami nigdy nie wybrali się na siłownię i po prostu nie mają bladego pojęcia, że czy to mężczyzna, czy w przypadku gry Stellar Blade kobieta mogą wyglądać tak, a nie inaczej. Także wszystkim pseudodziennikarzom radzę wybrać się na siłownię, radzę zacząć samemu pracować nad własnym wyglądem, zaś twórcom gry Stellar Blade oraz twórcom, którzy Podobny, przepełniony rozumem i godnością człowieka sposób podchodzą do tworzenia gier, że gry mają przede wszystkim dawać rozrywkę, dajmy graczom to, czego chcą, co im się spodoba, co będzie grywalne, ale i ładne. Takim twórcom gier jak najbardziej przyklaskuję i życzę powodzenia w dalszych sukcesach. Szanowni Państwo, piszcie, co sądzicie na temat gry Stellar Blade, dlaczego gra się sprzedała, dlaczego zrobiła taką furorę i dlaczego co po niektórym się to nie spodobało. Komentarze należą do Was. Przypominam, że link do sprzętu, który pokazałem w tym materiale, potężna bestia, zostawiam w opisie. Bierzcie i grajcie, że tak powiem. Szanowni Państwo, tyle ode mnie. Dziękuję pięknie za uwagę. Z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.